Hej, hej, witajcie w pierwszym filmie z nowej serii na moim kanale. Jest to seria z ciekawostek dotyczących Minecrafta. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, a wtedy nie zapomnij o łapce w górę oraz oczywiście o komentarzu. No i to tyle ze wstępu i zapraszam do oglądania. Ciekawostka numer jeden jest bardzo oczywista. Gdy wpadniesz pod bedrock, giniesz, nawet na trybie gry Creative. dwa. Niektórym zdarza się widzieć twarze, lecz zwykle to są zwidy. Lecz ta twarz jednak jest prawdziwa. Pojawia się ona raz na jakiś czas przy położeniu dwóch bloków bedrocka obok siebie. Jak myślicie, co to oznacza? Czy to tylko przypadek powstały przez połączenie tekstur? Czy może jakiś easter egg od twórców gry lub zapowiedź nowego moba, który ma zostać dodany? Sam nie wiem, możecie pisać w komentarzu. trzy. Wejście na dach netheru. Ten trik też jest dość ciekawy. Jak pewnie wiecie, żeby wejść na szczyt bedrocka w netherze, trzeba znaleźć najwyższy poziom pod bedrockiem i użyć tam enderperły. I voila, jesteśmy na szczycie. cztery. Bedrock posiada tą samą teksturę co kamień, tylko ma ona większy kontrast. pięć. Możliwe, że wiedzieliście, że do zniszczenia bedrocka potrzebny jest dość prosty trik z sadzonkami ciemnego dębu, który właśnie wyświetla Wam się na ekranie. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeśli Ci się spodobało, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz komentarza. Napisz, o czym mają być też kolejne ciekawostki w następnych odcinkach. I to tyle w tym filmie. Do zobaczenia, cześć!